Siemaneczko, z tej strony Roksek i witam z kolejnym filmem na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, gramy w Developer Simulator i zarabiamy robuxy, bo o to w tej grze chodzi. Także może być ciekawa gierka, naprawdę, ja sobie w nią pogram trochę dłużej. Zobaczymy, gdzie będzie fajna, to sobie kupimy coś za robuxy. No, wydamy robuxy, żeby zarabiać robuxy. Tak, myślę, że to bardzo sensowne. A zanim do tego przejdziemy, to przeważnie lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subów, więc subika w górę mile widziana, bo naprawdę, słuchajcie, no myślę, że do końca stycznia, do końca lutego fajnie by było, jakby się udało to dobić. Jeszcze możecie zostawić faworytę i follow na mojej nowej gierce, link macie w opisie, więcej info będzie już wkrótce, a my, słuchajcie, przechodzimy do odcinka. Okej, dobra, ja sobie ogólnie, słuchajcie, już trochę grałem i ja, widzicie, obczajam, że klikamy sobie, mamy taką książkę, klikamy i zdobywamy naszą wiedzę, także no musimy się teoretycznie uczyć skryptowania. No, ma w sumie sens, więc spoko. Okej, ja sobie jeszcze autoklikera odpalę, bo w sumie czemu nie, słuchajcie, sto czterdzieści dziewięć robux to nie jest drogo. Także weźmy sobie to. No i teraz będzie nam automatycznie klikało, będzie o wiele lepiej, spoko. Mamy tu chyba też jakieś pety z tego, co widziałem, i właśnie coś kupiłem przypadkowo, dobra, tego na razie nie będziemy kupować. Mamy tu, słuchajcie, shop, mamy tu jakiegoś V I P-a, mamy lucky potężne. Okej, mamy tu jakieś customersy, spoko. Mamy też bobuksy, <laughs> bo możemy kupować robuxy za bobuksy. E, a nie, w sumie bobuksy za robuxy. E, także ciekawie, ciekawie, ja na razie nie będę kupował. Mamy też tu reklamy, możemy tu <laughs> dawać reklamy do gier. E, Okej, dobra, spoko. Możemy też, mamy kawę i mamy też laka. Dobra, niech będzie, wygląda to całkiem ciekawie. Tu jak widzicie mamy właśnie rzeczy do kupowania, takie pety bardziej. Ale mnie ciekawi bardzo ten właśnie pack, więc ja sobie go kupię ogólnie. Bo serio, to wygląda bardzo ciekawie. Dobra, kupujemy sobie to za sześćset robuxów, Luxury Bundle bierzemy. I słuchajcie, czy to będzie dobre? No mam nadzieję, że tak. Okej, mamy kupione. I teraz, słuchajcie, możemy sobie chyba użyć tego. E, boosty, e, czy to mi się jakoś użyło, czy nie? E, w sumie to nie wiem, słuchajcie, w sumie to nie mam pojęcia. Ale dobra, mamy też przyjaciół, a ja aktualnie nie mam przyjaciół na serwerze. E, mamy też studio, ja widzicie, tu jest nasze studio i tu na razie no, no tak słabo bym powiedział, tak słabo. No nie wiem, co tu możemy sobie postawić jeszcze, krzesło możemy postawić, dobra, postawmy sobie krzesło. Okej. I teraz, słuchajcie, możemy jakoś na tym pracować jak w YouTube Simulator? Możemy, okej. Także spoko ogólnie. Mamy inwentory, tu mamy itemy, czyli e, żadne aktualnie chyba, nie wiem, mamy boosty, itemy. Okej, możemy sobie użyć sobie, dobra, użyjmy na czterdzieści minut. Mamy też N P C-ta, okej, razy sześć hajs, czy to jest dobre? Wydaje mi się, że tak, dobra, więc ja widzicie, teraz sobie zarabiam trochę więcej. Ale nie no, dobra, kupię sobie może jakiś lepszy komputer, bo serio, to się mega przyda. Także idziemy sobie kupić, to niech autokliker się nabija cały czas. Spoko, tu mamy store, okej, dobra, to wbijamy sobie do store'u. I słuchajcie, tutaj mamy tak, jak w YouTube Simulator, okej. Dobra, to kupię sobie może najdroższy, ten za dwa i pół tysiąca. E, mogę go jakoś kupić tak szybko? O, dobra, kupujemy, spoko. I tak samo sobie tutaj za dwa i pół tysiąca kupmy Waterbook, okej. I teraz słuchajcie, na pewno to będzie jeszcze lepiej. Okej, co tu mamy w ogóle? To jest jakieś wejście. Mamy też krzesła gamingowe, ej, dobra, bardzo fajnie. To jakieś dodatki, tu słuchajcie, mamy sekcję V I P, spoko. Dobra, ale jak możemy wrócić ogólnie teraz? Y, lobby, okej, a w sumie tam były drzwi, ale dobra. Teraz słuchajcie, klikamy sobie studio, spoko, customize i teraz słuchajcie, wywalamy sobie to, bo to jest brzydkie.
Bierzemy sobie komputer nowy, okej, no też wygląda o wiele lepiej. Dobra, bierzemy i słuchajcie, teraz jak widzicie leci to o wiele, wiele szybciej, też sobie kasę zarabiam lepiej, więc spoko. Kupmy sobie jeszcze raz dwa kasy w sumie, jeszcze taki, słuchajcie, Game Pass kupmy sobie go, bo czemu w sumie nie. Double Robuxy, jazda, bierzemy, kupujemy. No i słuchajcie, teraz ogólnie mamy raz dwa kasy, więc spoko, o, no i super. No, dostaliśmy jeszcze podziękowania, jak widzicie mamy osiemset kasy, więc stać nas chyba na jakieś jajko, myślę. Dobra, jedno to, otwórzmy sobie i co fajnego nam wyleci. No pewnie builder, okej, czy builder jest dobry, czy jest słaby? Builder trzydzieści procent, to taki słaby w sumie bym powiedział. I on ma razy jeden kropka cztery, no to jest słabiutko. Ale dobra, poklikajmy sobie, autoclicker odpalony i ja widzicie dostaję po dwadzieścia, jeszcze mogę klikać to jakoś zwiększa, no strasznie wolny ten autoclicker. No dobra, po dwadzieścia dostaję już. E, spoko jest opcja z tymi petami ogólnie wam powiem, bo to serio będzie dobre. Tu mamy jeszcze jakieś crafty, czy to możemy craftować pety? E, możemy, okej, mam dwadzieścia procent na to. E, dobra, spróbujmy, czemu nie? dwadzieścia procent na buildera i e, czy to się uda? A, niestety się nie udało, oj, oj, to nie fajnie, to nie fajnie, to serio, nie opłaca się próbować jednak. E, to ja może nie będę próbował, słuchajcie. Serio, pozbierajmy sobie jeszcze i może tu za dziesięć tysięcy kupimy, bo kasę chyba się trochę drogo kupuje, co nie? Ej, tu w ogóle jest jeszcze jakieś jajko, i to jajko kosztuje e, dwieście tysięcy, okej, no strasznie drogie. Jeszcze jakieś questy mamy, aha, to będzie w kolejnym update'cie, spoko. To ja sobie w sumie poczekam. Tu mamy ogólnie jakieś statystyki, spoko, no tak trochę się zbugowało im to. No ale dobra, nie będziemy narzekać, słuchajcie, wbijamy sobie do naszego studio i pora sobie jednak wydać trochę tych, e, no tego mózgu, nie wiem jak to mogę nazwać, dobra, dajmy, że to jest mózg, co nie? Dobra, tej, tej inteligencji, o dobra, będę mądry chociaż. No, także słuchajcie, wydajemy naszą inteligencję, to co się nauczyliśmy na kasę. No i robimy niby jakieś tam gry, spoko, spoko, jak się to robi. Trochę wolno to idzie, nie powiem, że nie, no ale no, troszkę wolno jednak. Jakiś reward jeszcze mamy, albo musiał wbić do grupy, a nie chcę się na razie tego robić. Także na razie nie będziemy wbijać, po prostu przemieniamy sobie to. No, strasznie wolno to leci, naprawdę, strasznie wolno. Szkoda, że nie da się jakoś szybciej tego, chociaż za chwilę sobie lepszy komputer może kupimy, no tak myślę, że to będzie właśnie spoko. W sumie za całość dostałem strasznie dużo hajsu, osiemnaście tysięcy to nie jest tak mało. Także bardzo fajnie, okej, niech się na razie zbiera nam kaska oczywiście, znaczy ta inteligencja. A my sobie pójdziemy, słuchajcie, tutaj po prostu kupimy lepszy komputer za osiemnaście tysięcy, no idealnie, dobra, bierzemy oczywiście. Dobra, bierzemy super, już praktycznie razy dwa, dwa razy szybciej będzie się to robiło. No i słuchajcie, teraz po prostu zostało sobie trochę tego pozbierać, to mam w ogóle total wizyty, e, no to nieźle, nieźle. E, tutaj się ludzie naprawdę pocą w tą grę. Ja, ja nie wiem co jak działają wizyty, czekajcie, jak działają wizyty w tej grze? Chciałem wizyty jakieś, e, gdzie to jest, tutaj mamy statsy. E, no, no, kliknij się, co jest, czemu się nie klika? O, sześćdziesiąt siedem wizyt, okej, czyli no mało w sumie. Jeszcze się ludzie otwierają, po co po prostu w otwieraniu kapsuł? Właśnie kapsułę mogę otwierać, co jest, zapomniałem o tym. Ej, dobra, rzeczywiście, słuchajcie, musimy sobie otwierać jakieś kapsuły, bo jednak więcej boostu do kasy będzie. Okej, to w sumie wróćmy sobie do naszego studia, pozbierajmy trochę kasy. I teraz, słuchajcie, zamienimy sobie to na jednak kapsuły jakieś lepsze. Także jazda, lecimy. No i znowu muszę trochę poczekać, no trochę to jednak trwa niestety, no strasznie powolne teraz. Czemu nie ma jakiegoś Game Passa, który to przyspieszy? Serio, przydałoby się coś takiego. Dobra, mamy trochę kasy, więc teraz, słuchajcie, kupujemy. No i proszę, żeby leciało coś fajnego. I słuchajcie, wlatuje nam Caveman, no to niezły jaskiniowiec tutaj nam poleciał, czterdzieści pięć procent. Czy on jest jakiś lepszy, słuchajcie, czy jest słabszy? Dobra, y, N P C to jest spoko i razy dwa i pół, no znaczy prawie dwa i pół, dwa przecinek dwadzieścia pięć. No słaby się bym powiedział, jeszcze sobie otwórzmy jeden ten, żeby było równo i słuchajcie, mamy agenta, ej, chwilę, agent jest chyba dobry. Agent, słuchajcie, pięć procent, no ten jest na pewno dobry. Okej, weźmy sobie go, spoko i oba razy dwa, dobra, jednak ta kasa teraz poleci jeszcze lepiej. Także zbieramy sobie to. No i teraz słuchajcie, powoli będziemy sobie zbierać chyba najlepszy komputer jeszcze, no tak myślę chociaż. Chociaż jeszcze sobie możemy potwierdzać za te nowe jajka. Znaczy nowe jajka, co ja gadam, to po prostu za te dziesięć tysięcy. No ale myślę, że ten nowy komputer sobie kupimy. No i zobaczymy, co tam fajnego nam poleci teraz. No pozbierajmy tysiące, zobaczymy, jak dużo kasy będzie. Trochę sobie patrzyłem, to sobie trochę pozdowałem i słuchajcie, mam sto dwadzieścia cztery tysiące robux, także kupujemy sobie teraz to. Kupmy sobie trzy może, a teraz Game Pass pewnie, dobra, to po jednym sobie kupmy. Jazda, kupujemy. No i słuchajcie, co tam fajnego wyleci. E, kolejny jaskiniowiec, no dobra, jeszcze słuchajcie, możemy sobie otworzyć trzy, bo ogólnie kupię sobie jeszcze Game Passa na więcej tych po prostu N P C-ów. Viking, okej, on jest chyba dobry. No słuchajcie, piętnaście procent, spoko. I jeszcze jeden, słuchajcie, i uwaga, no kolejny niestety jaskiniowiec. Także dobra, kupmy sobie teraz tego Game Passa jeszcze. E, gdzie mamy tego Game Passa? On jest tutaj, bierzemy sobie plus dwa customersi, spoko, bierzemy. I, a nie, w sumie customersi, co ja gadam, za dużo ma restaurant, słuchajcie, workersi, okej. Dobra, bierzemy sobie tak czy inaczej. No i słuchajcie, teraz sobie będziemy ogólnie mogli ich więcej założyć, także bierzemy. Jakie one mają staty w ogóle, zobaczmy. E, ten ma razy trzy, czyli całkiem dobry. Ten ma razy dwa i pół i ten ma razy dwa i pół, ten ma razy dwa, okej, to tego sobie wyda-, wywalimy. Możemy sobie spróbować jako golden z tego zrobić. Może jakaś szansa, słuchajcie, zawsze poleci. Okej, także robimy i no niestety się nie udało, no, no słabiutko, słabiutko, no niestety się nie udało. Także teraz lecimy kupić jakiś lepszy komputer, bo słuchajcie, mamy jeszcze sto tysięcy praktycznie. Także bardzo dużo w sumie. Dobra, polecimy sobie kupić, spoko. No i bierzemy sobie teraz komputer za, uwaga, uwaga, za siedemdziesiąt osiem tysięcy, spoko. Bierzemy go i tak samo, słuchajcie, weźmy sobie może jakąś książkę do... Nie, dobra, pozbieramy jeszcze na jakąś książkę. Bo i tak mamy jeszcze tego mało, to pozbieramy sobie na jakąś książkę. Pewnie jakąś dobrą co teraz kupimy, wam powiem. Dobra, więc lecimy sobie teraz do studia. Jeszcze znowu tu w ogóle jakieś grupy rewardy, maskotka, autohatch, daily speed i chat, tak. Ej, to w sumie bardzo dużo. W sumie ja chyba zaraz sobie dołożę do tej grupy, zobaczę jeszcze. No ale dobra, wbijam sobie tu. No i słuchajcie, teraz sobie po prostu wywalamy ten stary komputer. Jazda, usuwamy. W ogóle chyba dostałem jeszcze jakieś, y, jakąś fajną nagrodę. Tak, dostałem, słuchajcie, nagrodę sto wizyt, okej, spoko. Babux boost, boost razy dwa, czemu ja tu nie wiedziałem? Ej, dobra, to jest bardzo dobre. No i weźmy sobie teraz, y, chyba ten był lepszy, no mam nadzieję, że to był ten. No a teraz sobie trenujemy i po siedemset, po tysiąc kasy dostaję praktycznie. Także bardzo dużo tego leci. Jeszcze mam razy dwa, dostaję, słuchajcie, no po siedemset kasy to jest strasznie dużo. Dobra, pozbierałem sobie, słuchajcie, mamy sto czterdzieści tysięcy, także lecimy jeszcze tu. No i lecimy popróbować coś podrobić fajnego, bo serio, tutaj dużego boosta, na przykład taki wiking, słuchajcie, naprawdę dużego boosta dodaje. Także pootwierajmy sobie to. No i słuchajcie, no caveman niestety, okej, no to trochę słabo. Dobra, jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz, okej, mamy kolejnego wikinga, także spoko. Jeszcze raz, słuchajcie, otwórzmy sobie i mamy Knighta, okej, czy Knight jest lepszy? On jest chyba słabszy trochę. No, trzydzieści procent niestety. Dobra, jeszcze raz.
Kolejny night, spoko. Jeszcze raz otwórzmy, zobaczymy zaraz jakiegoś golda sobie zrobiłem sobie. Spróbujemy chociaż, dobra, Wikinga, chyba tyle powinno wystarczyć, ma słuchajcie naprawdę teraz dobre te N P C-ty. Razy trzy doma, ten ma razy dwa kropka siedem, więc Cavemana myślę, że się uda, słuchajcie, zrobić to osiemdziesiąt procent i uwaga, udało się, okej. Dobra, jakie on teraz ma staty? Mamy Caveman trzy i pół ma, ej, on jest naprawdę dobry. No to w sumie możemy jeszcze spróbować z tego, to jest ryzykowne, ale dobra, spróbujmy. I udało się, okej. Dobra, bardzo dobrze, także bierzemy sobie, słuchajcie, teraz to. Bierzemy Equip Best, no i mamy teraz pięć tych, no ten no serio, razy pięć ma, także naprawdę dobry. Myślę, że możemy sobie teraz, słuchajcie, kupić jakąś lepszą książkę. Chyba nas będzie stać nawet, no zaraz sobie zobaczymy w sumie. No ale myślę, że sobie właśnie możemy kupić jakąś lepszą, żeby no tak tej już nie używać. siedemdziesiąt osiem tysięcy, no idealnie. Dobra, bierzemy to oczywiście, spoko. No i teraz sobie lecimy jeszcze do naszego studia i tam sobie właśnie to przerobimy, chociaż nie wiem, w sumie musimy trochę pozbierać. Okej, mamy tęczową teraz, jaka tęcza dowalona. Dobra, bardzo fajnie. No to nic, to słuchajcie, zbieram sobie teraz, a sobie tak trochę, nie wiem, pozazbieramy z dwieście tysięcy na tą kapsułę youtuberską, myślę, że będzie spoko. No sobie trochę pozbierałem, słuchajcie, mam półtora miliona, także pora sobie trochę pootwierać. No i mamy tutaj już milion robuxów, to sobie, słuchajcie, pozbierałem trochę wizytów, mamy dwa tysiące, także no bardzo ciekawe, tak słuchajcie, otwieramy sobie, zobaczymy, co fajnego nam wyleci. Roblerom, okej, Robleroma, słuchajcie, znam, spoko youtuber. Także czterdzieści pięć procent na niego było. Czy ogólnie on jest dobry jakoś? Czy on jest lepszy od tych moich petów? pięć kropka trzydzieści pięć, dobra, on jest o wiele lepszy. No, walnijmy sobie jeszcze kolejnego oczywiście. Krypt jest, okej, on jest chyba lepszy jeszcze. Dobra, piętnaście procent, fajnie, fajnie, pewnie Russo jest jakiś legendarnym. Kanshi, spoko, spoko, tego, tego akurat nie kojarzę. Dobra, jeszcze jeden, słuchajcie, teraz mamy Kryptis kolejny, spoko. Dobra, jeszcze jeden sobie otwórzmy, spoko i słuchajcie, co teraz będzie. I mamy Robleroba, okej, czyli całkiem spoko team nam poleciał. Czy ten Kryptis jest dobry? sześć kropka osiem, dobra, jest bardzo dobry. Bardzo, bardzo fajny, słuchajcie, Equip Best oczywiście bierzemy sobie i e, czemu nam tego nie zakłada? Equip Best, dobra. Ej, co, chyba się zbugowało trochę. No ale dobra, ogólnie to jest słuchajcie lepsze, dobra, to weź sobie to, spoko. No i taki team aktualnie mamy. Z tym, no w sumie nie wiem, co mogę zrobić, po prostu zamienić to chyba. Weźmy sobie jeszcze dwa, otwórzmy, może coś fajnego nam wyleci. Także Gravy, okej, ej, to jest jakaś legenda chyba. Ile to ma procent? pięć procent, okej, bardzo fajnie. I jeszcze jeden, i słuchajcie, mamy Russo. Dobra, a Russo to też legenda, czy jak? zero kropka zero jeden, co? Okej, yy, nie wiem, jak to się stało. dwadzieścia jeden sekreta dropie. Co jest? Co to się stało właśnie? Yy, dobra, spoko, nie no, fajnie, fajnie, słuchajcie, się bawię. Yy, Okej, dobra, <laughs> bardzo fajnie, dobra, bierzemy oczywiście, słuchajcie, zróbmy sobie jakiegoś golda jeszcze. Ale jak Russo dropnął, co jest, sekrecik poleciał. No, mega fart, naprawdę, dobra, tego może robić nie będę. Jak zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, to to robię normalnie. Dobra, ale nie, to pewnie się nie uda. No, weź sobie to, spoko. No, niestety się nie udało, spoko, jeszcze to sobie weźmy. Niestety się nie udało i to nie udało się i Wiking i się nie udało niestety. No dobra, no słabiutko trochę. No niestety, ale serio, słuchajcie, jaki fart powiedział, secret nam wyleciał tak o.
Nie no, no mega dobre, jeszcze te ma razy czternaście. No ciekawie, ciekawie. Nie no, słuchajcie, naprawdę, naprawdę nieźle. No fajnie to poleciało, naprawdę fajnie to poleciało. Teraz pewnie będę strasznie dużo dostawał, więc pójdźmy sobie jeszcze może, a w sumie nie mogę teraz kupić, bo ona najdroższa aktualnie. To jest, to musimy iść sobie tam. Ej, jest spoko gierka, słuchajcie, ja w sumie mógłbym próbować tam wbijać jakieś... No nie no dobra, szesnaście bilionów, dobra, jednak nie mógłbym wbijać topki. Za, za dobre tutaj jest. Ej, tam w ogóle jest jakieś H Q, czemu ja tam nie byłem jeszcze? Dobra, idziemy zobaczyć, co to w ogóle jest, bo ja słuchajcie, tam jeszcze nie byłem. A może coś fajnego tam jest. Witam, ej, co to jest? Jakiś ra... Co to jest? Chwila, chwila. Też możemy, aha, rebirfować, okej. Czyli rebirfy za sto milionów wizyt i coś dostajemy takie rzeczy fajne. Fajne, fajne, jak mi się dodaje jakieś boosta jeszcze. Spoko ogólnie, fajnie, czemu ja tego szybciej nie widziałem. Okej, ale warto rebirfować w tej grze, tylko że aktualnie mnie nie stać. Na pewno sobie jeszcze w tą grę zagram oczywiście na odcinku, bo serio, myślę, że wam się spodoba. A dobra, ile teraz dostajemy, słuchajcie? Ile my dostajemy? Jak to leci teraz? No słuchajcie, powiem wam, że naprawdę, naprawdę nieźle. Jeszcze boosta oczywiście, nie skończyły mi się boosty, więc tego jeszcze nie mam, a byłoby tego jeszcze więcej. Ale dobra, na razie tego nie będę kupował już, bo serio, dostaję bardzo dużo. No i słuchajcie, ogólnie chyba sobie skończymy na tym odcinek. Serio, pozbierałem sobie trochę dużo nawet. Pewnie sobie jeszcze pozbierałem poza odcinkiem. I jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie suba oraz łapkę w górę. I odcinek kolejny oczywiście z tej gry też się pojawi, bo bardzo fajna i przyjemna gierka. Może w tym tygodniu, może w następnym. Ale tak się bardzo wam dziękuję za oglądanie. Ja sobie może kupię to za sto siedemdziesiąt tysięcy. Jazda, kupujemy. No i słuchajcie, oczywiście jak dostajecie do końca, napiszcie hashtag youtuber, komentarz, oczywiście serduszko. Wejście mojego Discorda, Instagrama, YouTube, a my słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmie, więc zobaczcie, trzymajcie się, no i cześć!